5, 10, 15 lat temu wiele osób wyjeżdżało za granicę, żeby się kształcić właśnie w projektowaniu, w architekturze, również ty. Czy teraz wciąż uważasz, że jest taki popularny kierunek właśnie, żeby wyjechać za granicę, czy z racji tego, że coraz bardziej nam się ten rynek rozwija w Polsce, coraz więcej osób decyduje się jednak, żeby rozpocząć tą karierę w Polsce i tutaj się wyszkolić i pracować?
Zdecydowanie, tak. Jeszcze bym powiedziała, że to się tak może z 10 lat temu, 8 zaczęło zmieniać, kiedy faktycznie na Erasmusa to tak, no bo wiadomo, że fajnie jest pomieszkać gdzieś za granicą, ale tak, żeby już do pracy, to niekoniecznie. Bardziej to były osoby, które właśnie zamierzały jednak wyjechać albo na przykład zainteresowane jakimś konkretnym kierunkiem, który chciały studiować na masterze. Ale ponieważ no, w tej chwili mamy zdecydowanie rynek pracownika w Polsce i to chyba w każdej branży, to patrząc <laughs> przynajmniej na wskaźniki zatrudnienia, nie ma już takiej, no i też rosną zarobki, chociaż oczywiście w architekturze wolniej niż w jakiejkolwiek innej branży, ale nie ma już takiego ciśnienia jak jeszcze tych, nie wiem, 15-20 lat temu.